W gminie Polkowice mieszka kilka tysięcy osób powyżej 60 roku życia. Często są to osoby schorowane i samotne. To właśnie z myślą o nich wolontariusze przygotowali bezpłatne pakiety.
Koperta życia to nic innego jak typowa karta informacyjna, na której są zawarte podstawowe dane, jakie lekarstwa przyjmuje dana osoba, ewentualnie jakie ma schorzenia, po to, aby służby ratunkowe, które przyjadą pomóc tej osobie, wiedziały i już miały część rzeczy zdiagnozowane.
Informacje zawarte w kwestionariuszu są kluczowe dla służb ratowniczych, które przyjeżdżają z pomocą do seniora.
Te informacje mogą ratować ludzkie życie. Niejednokrotnie to pomaga, bardzo, bardzo pomaga, ponieważ te osoby mieszkają same, są schorowane, są samotne, a taka koperta to jest naprawdę drobna rzecz, która naprawdę może uratować ludzkie życie.
Koperty życia są umieszczane na lodówce. To umowne miejsce, gdzie ratownicy medyczni mogą znaleźć m.in. wstępny wywiad medyczny na temat pacjenta. Informacje z kopert są szczególnie istotne w nagłym przypadku. Z uwagi na trwającą pandemię projekt realizowano w kameralnym gronie i z zachowaniem wszelkich środków ostrożności.
Stwierdziłem, że to jest w sumie całkiem fajna sprawa, mam dużo wolnego czasu. Fajnie jest pomóc trochę przy jakichś, czy to przy jakichś wydarzeniach sportowych, czy to właśnie przy przygotowywaniu takich kopert dla seniorów. Też pomagamy na przykład przy sprzątaniu dla starszych osób. No, uważam, że to po prostu fajne jest.
Po prostu uważam, że zwłaszcza teraz w czasie pandemii, po prostu jest dużo osób, które potrzebują pomocy, nie wszyscy są w stanie o to poprosić.
Nie wszyscy ludzie chcą pomagać. I sądzę, że jeżeli ktoś ma taką możliwość, chce, to powinien to robić. To w niczym nie przeszkadza tak naprawdę. Można stać się lepszym człowiekiem.
Koperty życia można odebrać bezpłatnie w Galerii Rynek 26, w biurze Polkowickiego Centrum Wolontariatu, które mieści się pod adresem Rynek 4A, a także w Ośrodku Pomocy Społecznej w Polkowicach. Osoby, które nie mogą osobiście odebrać pakietu, mogą dzwonić pod numer 732 796 222. Wówczas wolontariusze dostarczą kopertę życia pod wskazany adres.